Zakręcam. Jedziemy.
Przyjedzie czarny jak z kopalni pewnie.
Siemano kocury, witam was w ten piękny, słoneczny dzień na tle pięknych gruzów. A skoro już mówimy o gruzach, to warto też powiedzieć o bezpieczeństwie. Wielu użytkowników nie wie, jak często spotykają się w internecie z ograniczeniami i to wynika tylko z tego, skąd na przykład pochodzą. No a tą sprawę pozwala rozwiązać SURFSHARK V P N. Jest to narzędzie, dzięki któremu za pomocą jednego kliknięcia myszką możesz stać się anonimowy i trudniejszy do śledzenia w internecie, a co za tym idzie, będziesz przeglądał ten internet łatwiej i wygodniej. Dzięki temu narzędziu możesz zapomnieć o zbieraniu twoich danych w internecie, czy też natrętnych reklamach, które cię cały czas irytują. Warto wspomnieć także o ograniczeniu geograficznym, przez które nie można oglądać filmów dostępnych dla ludzi ze Stanów Zjednoczonych, z Anglii bądź też z Włoch. Ta blokada jest na takich serwisach jak Disney plus, Netflix, bądź też nawet YouTube. Surfshark daje nam tą możliwość. Wchodzisz na stronę, klikasz, odświeżasz i jesteś już we Włoszech, możesz oglądać włoskie seriale, które nie są dostępne w Polsce. Przejdź do linków w opisie i pobierz Surfsharka z osiemdziesięciotrzyprocentową zniżką, a jeśli Ci się nie spodoba, to w ciągu trzydziestu dni możesz otrzymać zwrot pieniędzy. Sprawdzajcie linki w opisie, no i lecimy z tym filmem.
Anu, priwiet.
Przyszł, ja tu.
My tu przyszło do was, akulczykowatego, aby wykonać dzisiaj kierownicę na dachu.
Gadamy jak tacy pierwotni ludzie.
Mm.
Tacy, co jeszcze nie mają swojego języka i dopiero coś wymyślają, nie?
No to właśnie to robimy, no. Wymyślamy swój język, bo jeszcze nie mamy swojego.
No bez kitu, bo był ten przecież Zamenhof wymyślił y, język ten, Esperanto, nie?
No na przykład.
No to my wymyślimy język motokotanto.
No.
Elo, jeśli chcecie, żebyśmy wymyślili język motokotanto, to zostawcie suba, <laughs> a będziemy was uczyć, człowieku.
A czym więcej łapek w górę, tym więcej będzie słów, więc koniecznie jeszcze łapkę w górę.
Dzisiaj temat nietuzinkowy. To będzie dzisiaj po prostu tuning na miarę nie wiem jakich czasów, ale na pewno naszych. Pokaż to. To czeka na swój czas.
Ktoś coś chce z tym, żebyśmy nagrali? Coś tego? Pa!
Dzisiaj nowszy odpowiednik.
Pastuch stoi dobrych kilka miesięcy, jak widać zresztą, chyba. Zobaczymy, czy odpali.
Stoi długo.
Co tu się wydarzyło ogólnie, to jest z szybą.
Tania? Tutaj na pewno przywaliłeś młotkiem. Ale to, kurde, to ktoś wlazł na to gówno. Nie chodźcie po podwórkach sobie.
Ale to jest dowód na to, że dzisiejsza modyfikacja będzie miała jeszcze lepsze...
A! Zastosowanie. I ty tego będziesz tako sobie, a ja tam na dole będę tego. Będzie człowieku teamwork.
Trzeba zrobić dwie rzeczy jeszcze, w sumie trzy.
Co?
Podpórki pod nogi to jest jedno. Drugie, może jakiś kurna, jakiś, żeby się zaczepić trochę. Trzecia rzecz.
Pasem transportowym tego.
No, spiąć się. A trzecia rzecz, przegub, coś, krzyżak, coś, żeby przedłużyć tutaj coś. A najpierw może zobaczmy, czy odpali.
Dokładnie.
Co ja odpalić?
Jestem na to gotowy. Kółeczka puszcza elegancko, człowieku. Napyszka? No to dobra, to dawaj, paseczka. Ach, ten zapach pastucha. On zawsze mi towarzyszy, fajnie. No i dobra, i lecimy.
Ale ten dźwięk jest piękny! Ale za tym tęskniłem! Jeju! Ależ to jest piękny widok. O Jezu! Jak to chodzi. Ciary, ciary, ciary. Tak dawno nie słyszałem. Uwielbiam to auto. Po prostu uwielbiam je. Po prostu... Mm! Ależ kopci. Łapa działa! O, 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 o. O, zawaliście. A taka ładna była, amerykańska. A przynajmniej łapa działa. I co zrobiłeś?
Ajajajajaj! A Z!
Odkupujesz. Jak chcesz, ale ja nie będę jeździł niesprawnym autem. Nie ma takiej opcji.
Jedziemy do A S O. Sportowy. Stroker. Dobra, zdejmujemy kierę i ostatnio tam kiedyś chcieliśmy zdjąć, bo poduszki potrzebowaliśmy. Nie chciało zejść. Zobaczymy, czy teraz pójdzie. Kierę pogięli jego.
Jak się nie da odkręcić, to zawsze da się jeszcze wyciąć.
A Z!
Ale będzie sterowanie.
O. No. No i dobra. Dobra, dawaj, idziemy po jakiś przegród, cokolwiek, krzyżek czy coś. Pagnali. Dobra, przyjechali my, przyjechali my i mamy! O! Będziemy pakować se. Hyc, hyc, hyc. Półośka z polówy jakieś i taka. Panato. Przykładasz, robisz heftiś i jest. Normalnie.
Będzie git?
Nie pyta. Cyk.
O, człowieku, już mamy frez na kierownicę, chłopie. Dobrze by było, żeby ona nachodziła na to, bo wtedy będzie wycentrowana dobrze. dwadzieścia siedem. O takiego coś. Tutaj jest jakaś ciekawa.
O, o.
Ty, no powinno wejść.
Jak się obetnie, to powinno wejść.
No.
Zdrówka jest.
Zdrówka w środku. I coś, żeby nachodziło na tą rurkę i chyba nawet widzę.
Znaczy...
No nie!
Ajajaj, ty!
No nie!
Ajajaj!
Jest zawaliście, chłopie. To jest właśnie to, czego potrzebujemy. Więc lecimy. Tak czy nie?
Mhm.
No, wariaty, słuchajcie. Mamy rurkę. Tu półośka nie wchodzi, także przejdźmy do cięcia rury dwa T. A no jeho! Wiesz jak wejdzie? Jak masełko. Patrz na to. Patrz, widziałeś?
Dawaj, wbije się, kurna.
No to dawaj, młota. No dobrze, dobrze. Ole weszło, ty! Chłopie.
Widziałeś? No. I co? Pytania?
No questions.
I teraz mam pytanie, więc odpowiedz szybko na nie. Dziurę robimy. W sumie to nie pytanie. Tylko trzeba zrobić, wie, znaczy wiedzieć, gdzie robimy dziurę. Patrz, stąd tu, stąd tu, tu, tu.
Chłop wycina pod sufitkę. Dawaj, wyrywaj to. Co to kurde, karton?
To, to karton jest?
Ej, to jest bez kitu karton, ty.
Teraz będziemy mieli do pakowania paczek. <laughs> Serio, to jest karton, normalny karton, ty.
Materiały do wyciszania dachu jak najbardziej w porządku są. To niezły pastuch.
O, o, i patrz. Będzie pasować. Widzisz? Jak stąd prawie.
Trzeba uciąć teraz mocowanie kiery. Patrz, immobilizer rozwaliłeś, chłopie, już nie odpali.
Serio mówisz?
Nie wiem.
Weź, bo mnie przestraszyłeś. Zobacz, odpal to.
Teraz trzeba sprawdzić, czy półośka tutaj wejdzie.
Nie wejdzie. A może? Patrz na to. Ajajaj, dziewczonka.
Spawasz to i człowieku, wiesz jak to trzyma?
Uuu. Obok w busie siedzisz, człowieku, i kierujesz.
To tego. Tego.
Ajajajajaj.
O tak o? Uciąć.
No.
Jakie to będzie dobre, facet! Patrz teraz, przymierzamy, patrz.
No. Pokaż, pokaż.
Patrz.
Tu siedzi fitting. Mam coś powiedzieć, czy nie?
Powiedz, że to jest najlepszy pomysł, jaki w ogóle wpadł nam do głowy i zrealizujemy.
No, jeszcze tego nie powiem, bo na razie tu jest mały problem, ewentualna niedogodność.
Żaden problem, chłopie. Dawaj kierę.
Zobacz.
Ale jak wygodnie. To jest za dobre.
Fajnie wyglądasz.
To jest za dobre, chłopie. O tak o.
O tak. Działa. Tu się trochę nasmaruje, coś coś tam się zrobi, będzie git. Tutaj chłop szlifuje, tylko ja patrzę, że my to coraz lepiej chyba chcemy robić tą robotę. Myślę, że dokładnie.
Patrz, człowieku, oszlifowane to i to i patrz.
Ajajaj.
Jaj, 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 człowieku, równo!
Ale to będzie, to jest jak, jak ori, ty.
O facet, jaką my tutaj kolumnę kierowniczą robimy, chłopie! Chłopie, to już jest zalążek. A to heftiś czy nie heftiś? Biliśmy to.
Dawaj, musi być dobrze. To już punktem jednym. Coś się będzie kręciło. Spójrz na to.
Robisz test? Wykonujesz?
No. Zakręcam. Jedziemy. A wiesz czemu? Bo to działa. Patrz.
No nie!
I co? Widział?
Rusza się!
Odpal, odpal go na chwilę. Zobaczymy na wspomnień. Chłopie! Killerka!
Chłopie.
Pytasz się? Pytasz się?
Zero pytań! Sztos pomysł, co?
Ty.
Ja ciekaw właśnie jestem odczuć tam na górze. Bo to zobacz, jesteś tak wysoko i jakby skręcasz, a jeszcze jestem ciekaw tego, co będzie odczuwał ten, kto dodaje gazu i w ogóle. Jeden drugiego nie wyczuje, no nie?
Weź podaj.
Który chce skręcać, który chce dodać gazu, kiedy i tak dalej. Ale to kurna będzie sztos, chłopie, ale to będzie sztos.
Ojejo!
Bo tam nie wchodzi, bo jest przyspawane troszkę, przy heftiś.
Hyc.
Lalka tak zwana jest.
Masz. I tutaj będzie sztywniak. Bo może w ogóle kątownikiem samym takim, wiesz, taki kawałek.
Że tutaj taki kątownik, taką elkę jakby, tak?
L K i taka na długość.
No w sumie nie głupi pomysł. Taka chyba się nada. Patrz chłopie, co mam.
Ajajaj. No i będzie fitting.
Hefte lalka. Coś się fajczy tutaj, coś się fajczy tam. Nic się nie dzieje, chłopie, nic się nie dzieje. Czekaj, czekaj, czekaj. O! O kurde, o kurde, o ja pierdzielę, ty!
<laughs> Nagrywaj, nagrywaj!
Ja pierdzielę, aha. Nagrywam, człowieku, nagrywam.
<laughs>
Ej, kurna, stój, bo fura się zjara, spieprzaj stamtąd. Ja pierdzielę, fuck.
Co ty, nie jara się.
Nie, wcale nic się nie jara. Fura zadymiona, elegancko B H P. Kto robi w samochodzie sufit z kartonu, chłopie? Jak masz deskę brudną, na przykład od szkła, to tu masz takie otwory rewizyjne, do których, jak w nowoczesnych domach są takie po prostu.
A, bez kitu i tam możesz cyfr.
Wiesz, o, patrz.
No, no. Dobra, to skończone jest. Jeszcze trochę przesmarujemy.
Trzeba kierę ustawić prosto, ty. Na zbieżność jedziemy! No nie wiem.
Chłopie!
Widziałeś?
Nie no, ta kiera jest mistrzowska, ty. Ta kiera jest po prostu mistrzowska.
Chillerka.
Zimny łokieć i zimne całe ciało.
No.
W ogóle jak to komicznie wygląda, jak przez szybę widać tą rurę, nie? Która tak idzie po prostu do dachu aż.
Patrz. I, i nawet działa do, dokręcanie.
Ostatnie szlify.
Ty. Rzecz, tiebia.
I chłop dokręcił kierę.
Jest Cameron.
Mamy, mamy coś dla ciebie do pokazania.
Cameron Diaz.
Co tym razem wymyśliliście?
Nie było cię od początku prac, dlatego nagramy twoją reakcję na to.
Mój ulubiony samochód. O kurna ty.
I co?
Człowieku, zobacz w środku.
I co?
Przegłubo kurna? I co, działa?
Przegubów. Z poluwy, człowiek.
Półośki!
No.
Cała półoś wsadzona.
<laughs>
Dobre, co? I człowieku normalnie się kręci.
I jak ktoś siedzi i pedałami operuje, ktoś inny kierą?
No właśnie trzeba dwóch operatorów.
Taki jest zamysł, ale jeszcze nie testowaliśmy tego. Ogólnie to się jarało właśnie ostro, nie? <laughs> Dobra, lecimy na testa.
Pana to.
Pokaż.
Aha! Dawaj! Dwa, działa! No dawaj! <laughs> Lajtowo!
Ej, ale wiesz, z czym mi się to przypomina? Z kierowaniem z G T A pewnie. Że też tak widzisz jakby furę od góry.
Czemu?
Jest taka perspektywa, że widzisz przód auta.
No, ale to w ogóle, nie wiem, no normalnie, normalnie jest.
Ale śmiesznie się jeździ, nie? Muszę mu ufać, że wie, gdzie skręci. Ale kozak, ty, ale kozak.
Jestem ciekaw, jak będzie sobie radzić w offroadowym teście, bo no wiecie, jak się jeździ, to jednak panuje się nad kierownicą, gazem i hamulcem, a tutaj no...
No trochę tak.
Właśnie. Moje pierwszy w ogóle odruch, jak tutaj jechaliśmy, co nie? To ja tak odpalam, wrzucam jedynkę i łapię tego. Kotem kiery nie ma, nie? Ja chciałem skręcić.
Coś tam idzie.
Tak?
Leje się?
No, no.
Mocno, nie?
No.
A ja do prywiet przyszł, ty.
Urwany właśnie mocno, bo to ja umyję.
A ręce umyję choć.
W sumie nie głupi pomysł. My porobili trochę, to należy się umycie.
No. No. Jedziemy tak o.
Ale że się chłop nie cyka, no.
Ogólnie, żeby miało być idealnie. Dawaj byle co tutaj szybko, tak o.
Czyli mówisz, podstopnica się przyda, tak?
No, bo wiesz, jak hamowanie, to coś, to może coś być, nie?
Bo się przymierza. Z piętami chyba git, co?
Wcale.
No i dobrze. No to hamowanie awaryjne ze stówy. <laughs> Na asfalcie. Skoro mamy już tą kierę, to może pokażmy ludziom efekt finalny, jak to wygląda w całości.
No. Otóż to.
O taka chłop robi zdjęcie i wrzucę na Instastory, na nasze Instastory, gdzie serdecznie zapraszamy, bo tam wrzucamy wcześniej różne rzeczy ciekawsze, więc możecie tam zobaczyć takie różne.
Dokładnie. Na przykład o takie o. No i możecie sobie rozkminić, co my kombinujemy.
No. O tak, baby!
I cyk, chłop, sześć dych na dachu jedzie. No i jak odczucia facet?
Ty, moim zdaniem układ kierowniczy jest mniej czuły teraz. Muszę y, mocniej skręcić kierownicą, żeby on skręcił. Jakby ten samochód w ogóle taki jeździ, nie? Ale to to zbieżność pewnie. Bo dajesz gazu i on, wiesz, i on fruwa już, nie?
Pewnie tak. Tak.
Ale nie no, spoko jest, przewiewnie.
Przy, przyjemnie.
<laughs> Ale sadzi, kurna. Przyjedzie czarny jak z kopalni pewnie. Ja pierdzielę, ale to szybko jest.
Fajnie jest, kurde. Nic nie muszę robić. Ale beka!
Nie, kurna. Пожалуйста. Halo?
Ja pierdzielę.
Faza, kurna, faza.
Faza? Ej, ja chcę się przejechać na tym, bo, bo coś czuję, że to kurde sztosik jest.
No, człowieku. Nie. Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie? To nie jadę. Słuchaj.
Słuchaj.
Ja tutaj zasiądę.
A słuchaj, jak prezes.
Ale faza.
Wygodnie?
Zostaję tutaj. Pagnał.
Ej, nie, no spoko jest, normalnie. Po prostu mam mniej roboty.
Brawo! O, masakra! Ja pierdzielę, chłopie! Weź ten komin obróć, bo tak wali mi wsadzą w twarz i takim gorącym.
Żadne.
Ale serio, coś tutaj trzeba, żeby nie wypaść. Jak tam dawałem bokiem i ty na łapie, to ja o taką ręką się trzymałem, o tego, nie?
Biło.
I tak kręciłem kierów. Na górze jest faza akurat.
Mocno czuć, co?
Faza jest dobra, no.
Trochę sprzęgło zjarałeś.
<laughs>
Kurna. No, odważnie, nie powiem, że nie.
Ty, a weź zakręć bączka na wsteku.
O, pięknie.
O kurna.
Oj, oj, oj.
Oj, chyba ciepło mu.
Co się stanęło?
Zdusił się i zgasł i już tak ciężko chełta. Po prostu zagotował się, no. I już to powiedziałem w którymś odcinku o Citroenie. Jak się złamała. I ona woła, please kill me. Spójrz na niego teraz.
On tak nie wygląda.
On wygląda, jakby człowieku jeszcze miał ochotę na dziesięć kółek na Nürburgringu.
To, to byłby plan.
Ale to by była wyprawa życia, ty, do zrobienia. <laughs> Serio? Myślę, że nawet by go nie wpuścili, także no. Dawaj, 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 dawaj! Podoba mi się w tym aucie to, że ta kolumna kierownicza jest idealnie pochylona z fotelem. Zobaczcie, to jest taka symetria. Zobaczcie, jakie to jest pięknie równolegle ten.
Istnieje jeden prosty sposób.
Dużo nie potrzebował! Ale żeś zrobił, ty! No! A T B! Czekaj, czekaj, powoli! Tu może być ciężko! Oh shit! Oh shit! Sorry! Żyjesz?
No!
Prawie cię strąciłem!
No!
No bo ta gałąź mnie zepchnęła! <laughs> To było za mocne! Ej, patrz, patrz, patrz. Szyszunia.
Patrz, patrz. Patrz co miga dla jego. Ajajaj. Jedziemy.
Na jedynce bez gazu, pamiętaj! Wow! Wow! O kurde! <laughs> Te dziurki takie... Okej, okej. Na nas chyba czas, nie? Także wbijajcie w linki w opisie do Surfsharka i ogarniajcie temacik. Zostawcie nam suba, żeby być na bieżąco z takimi chorymi tematami. No i oczywiście łapa w górę, Instagram także w opisie. Pozdro, elo, dzięki, że byliście z nami, nara koty, elo.